Osobiście uważałem, że Mad Max Fury Road nie potrzebuje sequela, a jeżeli już, to potrzebuje sequela z Charlize Theron. Jakież w takim razie moje zdumienie, że wyszedłszy z seansu Mad Maxa Furiosy jestem absolutnie zachwycony kreacją Ani Taylor-Joy, chociaż nie myślę, że będzie występować przez cały film, i równocześnie nie odczuwam boleśnie braku Charlize Theron. Ba, mogę powiedzieć, że obejrzawszy ten film stwierdzam, że był on nawet lepszy od swojego poprzednika, co nie tylko bardzo rzadko się zdarza sequelom, ale chyba najrzadziej zdarza się prequelom. Gdybym miał jednym zdaniem łacińskim swoją drogą ten film podsumować, byłoby to ab ovo ad mala, to znaczy zaczynamy jak Rzymianie od e, jajcarskiego Fury Road, a kończymy ad e, mala, malum to jabłko po łacinie, ale także zło, więc kończymy na dowiedzeniu się, jaka była w zasadzie geneza tej furii u Furiozy i co legło u jej podstaw. Zaczyna się cała akcja filmu, bez oczywiście spoilerów, jak zawsze będzie ta recenzja, od właśnie rzeczonego jabłka, które znajduje się w zieleńcu. Tak, pierwsze kadry Mad Maxa Furiosy będą w zielonym anturażu, zupełnie niespotykanym pośród tych australijskich wypalonych słońcem i smrodem benzyny pustkowi. A potem śledzimy drogę Furiozy przez właśnie rzeczone pustkowia, po tym jak zostaje porwana przez nowy gang szalonych motocyklistów i samochodziarzy, no i w końcu po to, by trafić tam, gdzie wiemy, że w końcu trafiła, to znaczy do Cytadeli Immortana Joe. Ale właśnie, powiedziawszy o Cytadeli, muszę nadmienić natychmiast, że światotwórczo ten film rozwija się w sposób co najmniej satysfakcjonujący, ponieważ wprowadza dodatkowo inne lokacje tłumaczące to, jak w zasadzie ta Cytadela mogła pośród tych pustkowi przetrwać. Jest mianowicie jedna lokacja, która produkuje paliwo i swoją drogą nazywa się przepięknie, absolutnie Oktania. Uważam, że Oktania to jest lepszy przekład w języku polskim funkcjonujący niźli The Oil City czy coś w tym stylu w oryginale. I oprócz tego mamy fabrykę broni, więc to wszystko tworzy taki ekosystem, w którym ta historia, mimo że na początku zdaje się absurdalna, to jednak mimo wszystko ma sens. Więc tak, z jednej strony jest to origin story, czyli historia o pochodzeniu Furiozy i o tym, w jaki sposób stała się ona rzeczoną postacią, ale z drugiej strony jest to y, część sagi, która rozbudowuje ją światotwórczo. To nie jest po prostu e, część pierwsza części drugiej, e, tylko jest to ekstensja, rozszerzenie światotwórcze. Zna- znakomicie się to oglądało nawet człowiekowi, który, jeżeli byłby zapytany o to, co najbardziej przeszkadza mu w ludzkiej cywilizacji, prawdopodobnie na pierwszym miejscu odpowiedziałby samochody, a na drugim miejscu byłoby coś na kształt toksycznej męskości. Więc jeżeli jedno i drugie się tutaj pojawia i ja wychodzę zachwycony, to coś musi być ewidentnie na rzeczy. No i wreszcie Anya Taylor-Joy, która No nie powinno to nikogo zdziwić, znowu gra znakomicie, ale dziwi mnie osobiście, że tak weszła gładko w buty Furiozy, która jednak w inny sposób była odgrywana przez Charlize Theron, a tutaj zyskuje trochę takiego młodzieńczego ducha, którego się kompletnie nie spodziewałem i zaczynam rozumieć decyzję reżysera, żeby nie użyć różnego rodzaju technologii C G I odmładzającej Charlize Theron, tylko wykastować nową aktorkę. Więc stwierdziwszy na początku, że Mad Max Fury Road nie potrzebował prequela, od razu muszę się naprostować, że bynajmniej, to znaczy dopiero teraz w zasadzie można spojrzeć na Mad Maxa Fury Road w szerszym spektrum, dowiedzieć się, jakie klany funkcjonowały tam, a nie tylko spojrzeć na wszystkich tych bohaterów jak na jedną dzicz zamieszkującą pustkowia i w zasadzie nie mającą żadnej tożsamości, prócz oczywiście Immortana Joe i jego legionu e, marzących o Walkirii szalonych berserkach. No i wreszcie pojawia się tutaj, nie wspomniałem o nim celowo, nowy antagonista grany przez Chrisa Hemswortha, no, który jest Chrisem Hemsworthem, nie oszukujmy się, chociaż muszę stwierdzić, że postać przez niego zagrana będzie się w charakterystyczny sposób wybijać na tle wszystkich innych, które będziemy w tym świecie napotykali i chyba co najciekawsze, do samego końca nie wiemy, co doprowadziło ją na skraj tego upadku e, człowieczego, który w zasadzie przyświeca wszystkim postaciom w tejżeż e, sadze. Bardzo polecam zatem, wraca także muzyka Junkie X L-a, są świetne efekty specjalne i no przede wszystkim choreografia walk, która jest bajeczna i sprawia, że będziecie oglądać rzeczony film przyrośnięci do foteli z szczęką opadającą lub wypadającą z zawiasów, w każdym razie ja tak miewałem. I co najważniejsze, bo wspomniałem, że film ten jest lepszy od poprzednika, no lepszy jest z tego względu, że ta droga Furiosy rzeczywiście dokądś prowadzi. Prowadzi ją nie tylko do głównej części filmu, ale prowadzi ją ona przez koleje życia, które faktycznie nadają tej postaci wiarygodności i przydają autentyzmu jej charakterowi. Ale co najważniejsze, ta fabuła nie zatacza pełnego kręgu, jak to jest w przypadku Mad Maxa Fury Road, który w zasadzie nie wprowadza nic nowego, no ponad te spektakularne sceny walk, które i tutaj zobaczycie. A na sam samiuteńki początek, e, w samym samiuteńkim początku filmu macie fragment e, przedstawiający, powiedzmy, dzień zero, kiedy dzieje się apokalipsa. Wprawdzie jest to tylko na czarnych ekranach i bez żadnego materiału wizualnego, ale już oddziałuje na wyobraźnię. No i ja oczywiście e, zawsze dążący do tego, żeby znaleźć jakieś ślady światotwórczego talentu, marzyłbym sobie, żeby kiedyś wyszedł taki film, który przedstawi dzień zero, jak to się stało, że świat upadł. Słowem, bardzo serdecznie polecam, świetny film do tego, żeby się odstresować i naładować adrenaliną, e, zwłaszcza to polecenie dla wszystkich tych, którzy przeżywają ciężko koniec roku szkolnego i akademickiego. Polecam! Do następnego.